No, witajcie, drodzy moi widzowie. No, chciałem wam złożyć najlepszym moim fanom wszystkiego najlepszego, wesołych świąt. Życzę moim fanom najlepszym, no i życzę mokrego dingusa, no. Życzę wszystkiego najlepszego dla moich najlepszych fanów, no. No. Musicie też uważać, drodzy moi widzowie, tam na siebie, no, żeby byście byli zdrowi, fajnie, elegancko i żeby to jakoś to przetrwać, to, żeby to po prostu wrócić do normy, no. No, także mówię, no, po prostu musicie na siebie uważać i po prostu przestrzegać, no i trzeba, wiadomo, no, ręce umyć, no i wiadomo, no to, no. Także to jest obowiązkowo, no. No. Po prostu trzeba przestrzegać regulamin. Ja też tam siedzę w domu, nawet nigdzie nie mogę pojechać gdzieś pociągiem, no i po prostu człowiek by chciał gdzieś pojechać, no to nie pojedzie, bo to po prostu jest, no, trzeba siedzieć w domu, no co zrobisz? Nawet bym sobie skuterem pojeździł, no. No, także chciałem po prostu pojechać gdzieś, no nie da rady, nie da rady, bo po prostu co zrobisz? Nie wiem, może jeszcze bym sobie tego skutera tak czy czyścił, czy czyszczem, może, no, może jeszcze w tym roku sobie pojeżdżę skuterem, fajnie. No, na razie to tam mówię, no, spędzam sobie dzień ze swoim nowym komputerem, no i sobie słucham muzyki, no i czekam sobie, jak odezwie się może ta jakaś dziewczyna do mnie. Piszą do mnie takie dziewczyny, no ale to po prostu trafiają się takie dziewczyny, że o dużo obiecują, a mało robią, no. Tylko chcą narobić tam nadziei, no. To trzeba być słownym, no. No, także drodzy widzowie, zapraszam Was do drugiego mojego filmu.